Skąd się wzięły grzyby? Historia o łakomstwie. Pewnego dnia Pan Jezus i święty Piotr wędrowali razem po świecie. Byli już zmęczeni, głodni i spragnieni. W jednej z wiosek spotkali kobietę, która piekła placki. Gdy tylko ich zobaczyła, zaprosiła ich do siebie i poczęstowała świętego Piotra jeszcze ciepłym plackiem. Święty Piotr, który miał wyjątkową słabość do jedzenia, szybko schował smakołyk do kieszeni i podziękował, nie czekając, aż Pan Jezus też coś dostanie. Ruszyli dalej w drogę. Dostałeś coś od tej kobiety? Zapytał Pan Jezus. Och, nie, nic, skłamał święty Piotr. Placki jeszcze się piekły, a kobieta była dość skąpa, nie miała czym nas poczęstować. Pan Jezus nie powiedział nic więcej, choć dobrze wiedział, jak było naprawdę. Szli przez las, a święty Piotr, przekonany, że nikt go nie widzi, zaczął po cichu podjadać swój placek. Ale za każdym razem, gdy brał do ust kolejny kęs, Pan Jezus o coś go pytał. Święty Piotr, nie mogąc przełknąć, musiał wypluwać jedzenie na ziemię. W końcu, gdy placek całkiem się skończył, a on wcale się nie najadł, Pan Jezus zatrzymał się, spojrzał na niego i powiedział: Wiesz, Piotrze, co się stanie z tym, co wyrzuciłeś? Z tych kawałków wyrosną grzyby. I tak już zostanie. Najwięcej będzie ich właśnie w lasach przy drogach. Zawstydzony święty Piotr spuścił głowę. Przepraszam, panie, powiedział cicho. Wybaczam ci, odparł Pan Jezus, ale pamiętaj, kłamstwo i chciwość nigdy nie wychodzą na dobre. I od tamtej pory grzyby rosną w lasach, zwłaszcza wzdłuż dróg, przypominając ludziom, że lepiej dzielić się tym, co mamy, niż być chytrym.